Pan poseł Wilk. Pan poseł Wilk. Pan poseł, czy pan słyszy? Panie pośle Wilk, tutaj jestem. Ja bardzo proszę, nie chciałam przerywać panu premierowi, o niepokrzykiwanie na sali. Czy pan zrozumiał? Dziękuję. Ogłaszam pięć minut technicznej przerwy.
Panie pośle Wilk, proszę opuścić salę na radę z pana kolegów, dobrze? Pan poseł Płaczek pana wyprowadzi, bo zdaje się, że nie jest pan w stanie uczestniczyć w obradach.
Panie marszałku.
Tak.
On jest, on się nadaje do Wiewiórowskiego.
Tak. Tak.
dwudziestego marca jest wystawa.
Dobry wieczór Państwu, wznawiam obrady. Szanowni Państwo, właściwe komisje przedłożyły sprawozdania o rządowych projektach ustaw o rynku pracy i służbach zatrudnienia, druk tysiąc dwadzieścia jeden, a także o warunkach dopuszczalności powierzania pracy cudzoziemcom na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, druk tysiąc dwadzieścia dwa. W związku z tym na podstawie artykułu dziewięćdziesiąt pięć regulaminu Sejmu podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkty obejmujące rozpatrzenie tych sprawozdań. Właściwe komisje przedłożyły też sprawozdania o projektach ustaw zmieniającej ustawę o zmianie ustawy o finansowym wsparciu tworzenia lokali socjalnych, mieszkań chronionych, noclegowni i domów dla bezdomnych, ustawy o ochronie praw lokatorów, mieszkaniowym zasobie gminy i o zmianie kodeksu cywilnego oraz niektórych innych ustaw, druk tysiąc dwadzieścia siedem, a także o zmianie ustaw o rynku mocy oraz niektórych innych ustaw, druk tysiąc trzydzieści jeden. W związku z tym po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkty obejmujące rozpatrzenie tych sprawozdań. Na podstawie artykułu pięćdziesiąt jeden ustęp dwa regulaminu Sejmu uprawnione podmioty zgłosiły wnioski o przystąpienie do drugiego czytania bez zachowania terminu określonego w artykule czterdziestym czwartym ustęp trzecim regulaminu Sejmu, a wnioskodawcy uzasadniają swoje wnioski wagą spraw regulowanych w projektach oraz ich terminowością. Wnioski te poddam teraz kolejno pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania nad sprawozdaniem z druku tysiąc dwadzieścia siedem. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o przystąpienie do drugiego czytania bez zachowania terminu określonego w artykule czterdziestym czwartym ustęp trzeci regulaminu Sejmu w przypadku sprawozdania z druku tysiąc dwadzieścia siedem, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Widzę jeszcze nadbiegających posłów. Poseł Płaczek po wykonaniu uczynku miłosierdzia wraca na salę. Dobrze, zamykam głosowanie. Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu sześciu posłów, za skróceniem czterystu czternastu, przeciw jeden, wstrzymało się jedenastu. Sejm wniosek przyjął. Przystępujemy do głosowania nad sprawozdaniem z druku tysiąc trzydzieści jeden. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o przystąpienie do drugiego czytania bez zachowania terminu określonego w artykule czterdziestym czwartym ustęp trzecim Regulaminu Sejmu w przypadku sprawozdania z druku tysiąc trzydzieści jeden, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.